Dzień do! Chłopcy gotowi? Chłopcy gotowi czy nie? Gotowi? Dzień do! Dzień do! Pięknie! Dzień do! Super! Dzień do! Wow! Dzień do! My pozdrawiamy wszystkich młodych ludzi. Bogatynia, chcemy was do życia obudzić. Pokazać talent, pasję, marzenia. Dumna postawa potrafi wiele zmieniać. Dzień do! Pięknie! Dzień do! Super! Dzień do! Wow! Dzień do! Przyjeżdżamy tutaj jako przedstawiciele takiego projektu muzycznego Rap Pedagogia, to prawda?
Przez tydzień w Bogatyni odbywały się spotkania profilaktyczne z Dobromirem Makowskim, terapeutą, pedagogiem, muzykiem i szefem Fundacji Rampa, która pomaga wykluczonym mieszkańcom Pabianic. Makowski przyjechał w ramach profilaktyki uzależnień prowadzonej przez gminę Bogatynia. Spotkał się z uczniami wszystkich szkół podstawowych, z nauczycielami i z rodzicami. To był bardzo intensywny tydzień i prawdopodobnie skuteczny. Spotkania z młodzieżą trwały godzinę i były intensywne i energiczne. Było wspólne śpiewanie, oglądanie filmów i rozmowy.
Raz, dwa, trzy, cztery, dzień do! Jeszcze raz, dzień do! Pięknie, dzień do! Super, dzień do! Mocniej, dzień do! Mówię dzień dobry, pozdrawiam dziewczynę. Kozacki golf i masz piękną minę. Przybijam pionę i pozdrawiam dzieci, aby wam słońce mogło w Bogatyni świecić. Chciałbym wbić gwoździa bardzo mocno. Przez wiele lat jeździłem na spotkania dla nauczycieli i stałem tak jak sparaliżowany chłopiec, ponieważ widziałem naprawdę ekstra klasę, jeśli chodzi o pedagogikę. Ja mówię, co ja takim rekinom edukacji mogę powiedzieć? Po tych kilku latach już wiem, że mogę powiedzieć sporo. Po pierwsze, jest to grupa, z którą najtrudniej mi się pracuje.
A to już spotkanie dla nauczycieli. Tu także było intensywnie, energicznie i nieco szokująco. Były klipy z YouTube'a oraz spora dawka wstrząsających informacji, na przykład o statystykach dotyczących samobójstw.
Wysłała 4 SMS-y do koleżanek, nie chce mi się żyć. Wszystkie 4 dziewczynki odpisały, nie wygłupiaj się, ha, ha, ha. Godzinę później dziadek znalazł wnuczkę w garażu. Dominika powiesiła się przez przypadek prawdopodobnie. Pani policjantka, która przyjechała na miejsce zdarzenia, wpisała, że dziewczynka wbijała ręce w sznurek, chciała zejść. Podejrzewamy, że Dominika chciała pokazać koleżankom, że nie żartuje. Założyła sznurek na szyję, poślizgnęła się i spadła. Dramat. Potem już się posypało, zacząłem liczyć każdy kolejny przypadek. Państwo słyszeliście na pewno o skaryfikacji. To jest tak zwane chirurgiczne wykonywanie blizny, która ma nas udekorować. Ten człowiek wyciął sobie fragment twarzy, włożył w kanapkę i poczęstował ludzi na filmie.
Nieświadomych. Tylko przy tym filmie miał kilka milionów wejść. Jeżeli za każdy milion dostaje od 10 do 30 tysięcy, zarabia? Zarabia. Zdjęcia z dumą opublikował w sieci. Karol pociął sobie twarz, no nie było go stać na chirurga, więc wziął zwykłą żyletkę i pociął sobie buzię. Jeżeli my nie nadążamy zrozumieć, że dookoła nas jest mnóstwo tego typu bohaterów, którzy przez telefony naszych młodych ludzi wchodzą na codzienność i my jesteśmy dla nich w ogóle nie z tego świata. My mówimy do nich jakimś archaicznym językiem. Czytaj, no weź czytaj książki, no weź odrób pracę domową i tak dalej. Jak oni słyszą Riki Tiki Narkotyki, który ma 26 milionów wejść.
Spotkanie z dorosłymi odbywało się po południu, tłumów nie było, ale ci, co przyszli, nie żałowali.
Jest to taki moment porzucenia już własnych przekonań i wyjścia z takiego marazmu, narzekania na to, że jest inaczej, że jest trudno, że z czymś się borykamy. To jest taki moment, w którym można właśnie zdecydować, czy chcę coś z tym robić, czy zamknąć się właśnie w tym kokonie narzekania i właśnie albo dotrwać do emerytury, jeśli chodzi o nauczycieli, bądź też rodziców, po prostu przetrwać, przeczekać, co jest zazwyczaj nie do przeczekania, dlatego że tak jak słyszymy podczas tego spotkania, to są problemy, które niestety eskalują, jeżeli nie są zaopiekowane. Więc myślę, że im więcej takich inicjatyw i takich spotkań, w których my możemy czasem zetknąć się, a czasem naprawdę brutalnie zderzyć z taką prawdą o tej rzeczywistości. Każdy, kto tu przyszedł, na pewno wyjdzie z czymś. Nie wierzę, że to, o czym mówi prowadzący, nie dotyka, nie? Bo mówi też tak realnie i o takich rzeczach, których doświadcza, że no trudno to jakoś pominąć i emocjonalnie się w ogóle do tego nie odnieść. Na ile to się przełoży, to wydaje mi się, że od takich osobistych uwarunkowań też zależy, nie? Co kto z tym zrobi.
Żyjemy w czasach tak mocnego rozwarstwienia moralnego, że my nawet nie mamy czasu doganiać młodych ludzi i naprawiać ich dzisiaj.
Przyszliśmy tutaj z tą myślą, żeby nam się to przydało. Nauczyciele widzę, że reagują żywo i są zainteresowani. Często się zdarza, że są mniej, dzisiaj są chyba bardziej, więc mam nadzieję, że się nam to przyda do pracy takiej pedagogicznej z dziećmi, ale też żeby właśnie poukładać swoje jakieś tam myśli na temat swojej pracy pedagogicznej. Każde spotkanie, które uświadamia, że ta praca pedagogiczna jest ciągła, znaczy nie można powiedzieć, że się wszystko wie, już się wszystko poznało i wszystko się potrafi, bo to, o czym tutaj dzisiaj jest mowa, czyli takie uczucia drugiego człowieka, współdziałanie z drugim człowiekiem, w naszym przypadku młodym człowiekiem, który chce się od nas uczyć, chce od nas brać przykład, no, zmuszają nas do tego, żebyśmy się ciągle rozwijali i ciągle gdzieś te takie wiadomości ze świata wykorzystywali właśnie w tym kierunku.
Koncentrujemy się na tym, żeby pomóc również temu młodemu człowiekowi Wyjść z pewnych zachowań, z pewnych nałogów, z pewnych uzależnień. I dzisiaj
Bardzo się cieszę, że pan Dobromir Makowski przyjął nasze zaproszenie ze swoim projektem Rap Pedagogia, ponieważ porusza bardzo ważne problemy młodych ludzi, których my często nie dostrzegamy i też pokazuje, jak ten świat dzisiejszy zachęca, jak ich deprawuje. Doświadczenie życiowe Dobromira jest bardzo bogate, bo sam doświadczył nałogu, z niego wyszedł i dzisiaj jest żywym świadectwem, że jeżeli tylko się chce, to można swój nałóg, swoje uzależnienie pokonać. Pan Makowski również prezentuje czy to slajdy, czy to zdjęcia, billboardy, czy nawet filmiki, które krążą w sieci i którymi karmi się nasza młodzież. I naprawdę są wstrząsające, że my przechodzimy obok obojętnie, a tam dokonują się ludzkie dramaty. Jak młodzież nagrywa filmiki z prób samobójczych, jak oglądają pornografię, jak oglądają promujące teledyski i filmy zachęcające do spożywania narkotyków, do przemocy, do agresji. W ramach działań profilaktycznych chcemy dotknąć każdej sfery i każdej grupy społecznej. To znaczy nie chcemy koncentrować się tylko na wybranym zagadnieniu profilaktycznym, chociażby problemu narkotyków, ale dotknąć różne inne sfery i również dotrzeć do różnych grup, do dzieci, do młodzieży, do dorosłych. Dzisiaj spotkanie również z pedagogami, z nauczycielami, z dyrektorami szkół, bo kiedy będziemy wszyscy wspólnie pracować i będziemy taką pomocą dla rodziców, szczególnie w wychowaniu młodego pokolenia, to jesteśmy w stanie im realnie pomóc. Natomiast jeżeli każdy będzie szedł swoją drogą i zamknie się w swoim domu ze swoimi problemami, no to nie da rady. Będą potem te dramaty młodzieży, dramaty dzieci, które często też kończą się tragicznie. Samobójstwami, przemocą, agresją, przestępstwami, więzieniem, a chcemy temu przeciwdziałać, więc uważam, że szczególnie w naszym regionie jest taka potrzeba, żeby zintensyfikować te działania profilaktyczne, żeby dotrzeć.
Przez tydzień bogatynianie usłyszeli mnóstwo historii tragicznych, szokujących z życia dzieci i młodzieży. Usłyszeli też dużo happy endów. Makowski po raz pierwszy przyjechał do Bogatyni i było to jedno z nielicznych spotkań profilaktycznych, które w tak patologicznej gminie są niezbędne.
My dorośli musimy im pokazywać. Tak naprawdę cały projekt Rap Pedagogia, który poprowadziłem dla młodych ludzi, to nie jest mówienie. Musimy przestać zapraszać do nich ludzi, którzy tylko do nich mówią. To jest jedna rzecz. Druga, zapraszać ludzi, którzy coś im pokażą swoim życiem. To życie jest pełne pasji. A druga rzecz, my dorośli musimy na nowo uwierzyć w to, że jesteśmy pedagogami, nauczycielami dla tego młodego pokolenia, które idzie za nami. Jeżeli my im nie oddamy sensu życia i wartości życia, której już coraz częściej nie mamy, zgubiliśmy ją, to choćbyśmy tutaj zaprosili najbardziej aktywnych pedagogów, prelegentów, nie pomożemy po prostu.
Na spotkaniu z rodzicami też było interesująco, dużo informacji o dzieciach i o tym, co robią na przykład w internecie.
Moja praca pedagoga, terapeuty, konsultanta społecznego przekroczyła już sens.
Cudowne, że są tacy ludzie i po prostu chciałabym, żeby to każdy usłyszał. Każdy, kto tu mieszka w naszej ojczyźnie, to po prostu takie głosy powinny być odtwarzane każdego dnia, żeby dotarły, szczególnie w tych naszych publicznych telewizjach, bo ludzie najwięcej jest takich, którzy to oglądają i naprawdę należy to powtarzać, to co on dzisiaj tutaj wygłosił, bo naprawdę ma dużo do powiedzenia, dużo do powiedzenia. A że pracuję na oddziale odwykowym, jestem pielęgniarką, więc wiem, że to jest cudowny głos.
Konrad napisał do mnie o tym, że wszedł w historię po tacie, sprawdził ją w systemie komputerowym. Odpalił sobie, akurat przerabiali to na lekcji informatyki. Zalogował się na stronę, na której był tata. Mówi, panie Dobromirze, od kilku lat siedzę w pornografii, jestem ubrudzony, wiem, co ogląda mój tata i tak dalej. W mojej rodzinie jest dno. Mamy pokolenie dorosłych dzieciaków, którym się wydaje, że są rodzicami. I to jest problem. Tutaj potrzebujemy się zatrzymać, walnąć w pierś, najlepiej na jakiś czas powyłączać telewizory, pograć w gry planszowe, pójść razem na basen. Ja mówię to do ojców, abyście trochę zadbali o siebie, potrenowali ze swoimi dziećmi, poszli pobiegać, zainwestowali w małżonki, ale nie materialne rzeczy, ale wspólne relacje i porozmawiali razem jako rodzice, czego właściwie chcemy nauczyć naszego dziecka, co chcemy mu pokazać, co możemy dla niego zrobić. Od tego się zaczyna, od drobnych rzeczy. Najpierw detoks multimedialny. Dzieciom polecam w ogóle kupić stare czarno-białe telefony. One zaczną ze sobą rozmawiać. Wasze dzieci odzyskają równowagę w kontaktach, jeśli dostaną stare telefony, ponieważ one nie będą musiały siedzieć na czatach. Pytanie, czy naprawdę jesteśmy gotowi to zrobić? Bo to wymaga wojny, to wymaga batalii, a my nie jesteśmy gotowi na wojnę. Jesteśmy leniwi, snobistyczni, nie chce nam się po prostu. Płaczemy wtedy, kiedy dochodzi do tragedii i dramatów. Nasz projekt mówi, lepiej zapobiegać niż leczyć. To jest kurde kapitalne, przecież możemy zapobiec. Dzisiaj dajemy fajne narzędzia, ale coraz częściej jest tak, że już później musimy niestety leczyć. A jeśli w Bogatyni dzisiaj wyjdę na ulicę, będę sobie szedł przez wasze osiedla i spotkamy się, to co mówimy? Dzień
Dobromir Makowski jest także autorem książki pod tytułem Wyrwałem się z piekła, która opowiada o jego wyjściu z nałogu. Jest przykładem człowieka, który odbił się od dna i dziś otwarcie o tym mówi.
Pozdrawiam dzieci z całej Bogatyni. Za swoją głupotę nie możesz nikogo winić. Warto czytać, zadawać pytania. Kiedy problem, swoją prawdę odsłaniać. Brać książkę, czytać komiksy, wybierać sport i fajne BMX-y, biegać, ćwiczyć, potem boksować, aby swoje życie pasją pomalować.